Siemka, ja jestem Adacho i moje krzesło teraz jest tak ustawione, że jak macham tą ręką, to odjeżdżam. Ale to nieważne, ponieważ mamy Dragon Ball Multiverse pięćdziesiąty pierwszy rozdział. Jest to jeden z ostatnich moich tutaj filmów, które będą zawierać dwa omówienia, ponieważ przeczytałem w komentarzach bardzo fajną propozycję, która mi się spodobała i wy będziecie mnie nienawidzić za to. A wygląda ona tak, że jako że zbliżamy się już mniej więcej do końca, jakby do naj-, najnowszych odcinków, y, rozdziałów Multiverse, które wychodzą na bieżąco, zostało ich, nie wiem, koło dwudziestu, ponad dwadzieścia z tego co kojarzę, no to myślę, że mm, takich odcinków, gdzie będą, będą dwa omówienia, będzie coraz mniej i w pewnym momencie sobie zmienimy ten format i będę omawiał tylko jeden rozdział, aczkolwiek wtedy będę mógł się bardziej na nim skupić, ponieważ teraz wiecie, że bardzo często jest tak, że trochę przyspieszam i tak dalej, ale postaram się zrobić tak, żebyście byli zadowoleni. Także dzisiaj przechodzimy do rozdziału pięćdziesiątego pierwszego, który dalej kontynuuje historię z turnieju. Nowe możliwości fuzji jest to tytuł. Pamiętamy, jak wyglądała sytuacja. Buu wkradł się gdzieś tam podczas nocy do głów różnych osób, nauczył ich paru rzeczy. Akurat w, przy-, w przypadku Gotenksa były to jakieś nowe informacje, w zasadzie wszystkie informacje dotyczące techniki fuzji. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Mała! Bardzo serdecznie chcę też podziękować osobom, które subskrybują mój kanał, ponieważ jak powiedziałem ostatnio, że trzydzieści pięć procent oglądających tego nie robi, a potem zobaczyłem parę dni później i było już tylko trzydzieści cztery przecinek sześć, także zobaczcie, jak było trzydzieści pięć, to znaczy, że sześćdziesiąt pięć subskrybowało. Teraz jest trzydzieści cztery przecinek sześć, to znaczy, że sześćdziesiąt pięć przecinek cztery procent osób oglądających ten film subskrybuje mój kanał. Czy damy radę dobić do sześćdziesięciu dziewięciu? Błagam was! To będzie najpiękniejsze, co mnie w życiu spotka, naprawdę. Także dobra, bez zbędnego without a further ado, jak to mówią w Polish English, prawda? Przechodzimy dalej. I jeszcze tutaj hop. Okazuje się, że ci wszyscy tutaj siedzą, to byli ten. Oni wygrali konkurs, to są czytelnicy mangi Multiverse, którzy wygrali konkurs na bycie opanowanym przez Babidiego. Z- zaatakowali was? A ich siła ich jest nadzwyczajna. Przepraszamy, odeślemy ich do naszego świata i przebadamy. No, jeszcze jedna walka i przerwa obiadowa. Znowu to co chwilę jest ta przerwa obiadowa, o co tu chodzi? Gotenks przeciwko świata osiemnastego, przeciwko Bu ze świata czwartego. Uuu, to jest ten Bu! Zen Bu! Będzie walczył z naszym Gotenksem. No co to się dzieje? I Bu się odrodził. Dziękuję za zajęcie się mną. Czeka mnie przyjemna walka. Wydaje mi się, że Bu kontroluje Opajkaja. Czyli jednak nie kontroluje? Mała. Kon- kontroluje czy nie kontroluje?
Czyli kontroluje, dobra. Wygląda na spokojnego. Na co czekacie? Musicie wejść na ring już po fuzji. Co ja tam widzę? O, co, co tu się stanęło? Co tu się stało? Czemu, czemu tutaj Trunks i Goten są, a to jest go... O, dobra, nieważne. Masz, prze, masz przed sobą oto nowego całkiem Gotenksa. W nocy mnie olśniło, a moja moc się podwoi... What? To oni są tutaj i fuzja i tak powstała? Olśniło? Tak jak mnie. Ta przyjaciółka pomogła też innym ludziom. Up już ma podejrzenia. A zatem znowu się spotykamy, demonie! Sądzisz, że możesz bezkarnie atakować ten turniej? Jestem tutaj, żeby cię powstrzymać. Raczej Gast i Bóg Wszechświata są tutaj. No to mnie powstrzymaj, ale czy masz dość mocy? Uch, Bu się power-upuje. O Boże! Mówi widownia. Co za moc! Nie czułem czegoś takiego od czasu walki Vegetto z Brolim. To jest Goku przecież. On nie ma tutaj kolczyków, to jest Goku, tylko ma włosy podwiane. A, to jest Vegito. Vegito, ojejku, Vegito milczący. Kakugowaika, mówi Zenbu. Super Saiyan trzy Gotenks. Dwie potężne energie się ścierają. Jest silniejszy od nas, nie? Mówi Goku do Vegety. Zostawił nas w tyle, tak mi się wydaje, nie sądzisz? <laughs> Vegeta, Vegeta milczeniem to komentuje, także wydaje mi się, że jest tutaj w tym trochę prawdy. Gotenks naciera na Bu, tuż przed jego twarzą znika, pojawia się za jego plecami, ale Bu jest tego świadomy, blokuje cios Gotenksa, który miał trafić go w głowę. Gotenks zaczyna krzyczeć, jak wtedy, kiedy zrobił dziurę w czasoprzestrzeni, wychodząc z, z komnaty ducha i czasu. Wielki wybuch pojawia się na środku areny, dwie pięści się ścierają, gradobicie ciosów. Gotenks uderza go z bańki, Bu odlatuje, Gotenks próbuje wyko- wykonać jakoś, jakiś atak, ale nagle się rozcala. Czy to jest kwestia Super Saiyana trzy? I tyle, idioci. Wasz czas jest super skrócony na trzecim poziomie i teraz jesteście wykończeni. No nie sądziłem, że skoro teraz wiedzą wszystko o fuzji, to i tak taka sytuacja będzie miała miejsce. Jestem trochę zawiedziony. I już zawiodłem się. To jeszcze nie koniec, ale oni chyba jeszcze mają jakiegoś asa w rękawie, a może nie asa. Wow, wow! Co to jest za... Co to jest za pozycja? Łoto! Jakieś inne pozycje! A oto Gotenks instant! Znów w pełni fizycznych i psychicznych. Kurwa, jak zupka chińska, też instant! Właśnie, ja dzisiaj nie jadłem śniadania. Zrobię sobie jakiegoś instant Gotenksa może na śniadanie. Nieźle, znowu robi się ciekawie. To ja też spróbuję czegoś nowego. Ło, ło, zrobił ich te o zbroję ultra! Włączam ultra zbroję! To ostatnio Meliodas napisał mi fajny komentarz, z którego się śmiałem. Mów co tam wiesz na temat! Ha, żartuję, przecież to tylko żarcik. Ktoś, kto ma coś za uszami, się przestraszył. Zbroja ultra! Spokojnie, tak długo jak nie ma fal mózgowych kseno... nie będzie mógł ich użyć. To nie problem. Ej, Bu teraz ma... Bu teraz ma oczy białe? Ultra Wave'a Bu! Przepraszam, miałem ostrzegać, zanim krzyknę. Teraz będę krzyczał. Ultra Wave'a Bur! To był taki Japanese English. To jakiś żart? Twoje własne ataki są silniejsze niż to, Bu. Gotenks to blokuje. Posmakuj raczej mojej Ultra Gotenks Bur!
Łap! Ale ogromna eksplozja. Promień światła oślepia oglądających tę walkę. Wielki krater niczym po Shinki Koho Tenshinhana, tylko tamte są kwadratowe, a ten jest okrągły. Ha, ha, ha! Bu został pokonany! Pokonany? Ja tylko testowałem tarczę. A ty spróbuj tego! O, o, to jest chyba ten laser, który wszystkich przecina, bo jest kat, kat, kat. Och, prawdziwe dzieło sztuki. Cudowne. Czy on go... What the fuck? Co on zrobił? On z kamienia zrobił swoją rzeźbę. Bu korzysta ze zbroi bez rozwagi, zaraz skończy mu się energia. energia. Powiedziałeś w dobrą godzinę. Koniec z tobą! Sto tysięcy mściwych pięści! I rozwala tego Bu na kawałki, ale Bu się przecież odrodzi. Prezencik. Co się stało? Ka- karbonit! Karbonit dotknął skóry Gotenksa! Karbonit to jest ta najniebezpieczniejsza bro- broń w całym multiversum. Auć, auć, auć! Trzeba to zniszczyć od razu. Musi sobie odciąć rękę. Odbiło wam? A co z moją ręką? Przepadła. Ga! Ha, gdybyś tylko mógł się zobaczyć. O! Rozdzielili się i nie są już skażeni karbonitem. Ja bym sobie uciął rękę. Jak w pile. Haha, nic nas nie tknie. Oprócz tych dwóch pięści. Tyle tylko, że, podzieli, że po podziale jesteście o wiele za słabi. Wygrywa Bu ze świata czwartego, ale się z nimi zabawił. Bu naprawdę jest inteligentny. Przewidział to wszystko, naprawdę. Przewidział to wszystko. Skoro nauczył ich wielu rzeczy, to znaczy, że wiedział też, jak im zapobiec, zapobiec, jak się przeciwstawić. Bu tutaj jest pretendentem do wygrania całego turnieju. Gotenks jest bardzo silny, ale nie umie zachować pomagi. Ci dwaj są do niczego, nie ma sensu tego przeciągać. Otwarte! O, i znowu jest kulką. Cóż za gra aktorska. Bez drwin. To... Potwierdzenie tego! Potwierdzenie tego! Potwierdzenie, że Goku jest Gohan, Gohan, bo... Że Goku, że Gohan, że Bohan, że Goku. To jest potwierdzenie tego, że Bu udaje i Opaj Senpai jest kontrolowany. Mała, miałaś rację, gdzie jesteś? Mała! Przerwa obiadowa. Moja szklanka jest pusta, niewolnicy. Chcę dokładkę ciasta. Nigdy nie powinniśmy się byli zgadzać na ten... Aha, dobra, dobra. Czyli oni mieli zakład, że teraz będzie niewolnik. Okej. Świetny pomysł, też chce mi się pić. Gdzie poleźli ci wszyscy idioci, zastanawia się Vegeta. No tak, przecież Kakarotto, Nappa zostali przejęci przez Babidiego, a Raditz rozmawiał z bogami. Podano do stołu na arenie, idziecie? Ło, proszę. Oni są teraz Majinami. Whis i Beerus na trybunach! Czyli to już wychodziło jak Dragon Ball Super, albo przynajmniej Battle of Gods. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę. Whis i Beerus. Co my tu robimy, panie, panie Beerusie? Wygrałem konkurs pozwalający zająć miejsc, miejsce na widowni. Słyszeliście taki termin jako Bóg Super Saiyan?
He? Nie, sorki. A ty znasz Boga Super Saiyan? Ho? A no nie. Dlaczego nie poprosić, żeby jak któryś warga zapytał przez mikrofon? Nie udało mi się powstrzymać, więc złapawszy go, zjadłem. Trudno, wracajmy do domu. O, czyli to jest tylko taki smaczek. Myślałem, że będą dodani. Beerus i Whis siedzieli na turnieju, ale żałuję, że ich nie będzie. Po godzinnej orgii. Zjadłem za dużo, mówi Vegito. Zaraz wybuchnie jak sel. <laughs> Debil. Kontynuuj. Jak można tak mówić do własnego ojca? Kontynuujemy. Król Cold ze świata ósmego przeciwko Son Brze ze świata szesnastego. Piccolo, chcę wrócić do lekkiego ubrania, proszę. Ja też chcę, żebyś tam wróciła, a może nawet do... A zresztą. Dlaczego zmieniasz stroje? Sądzisz, że będzie trudno? Ten? Śnisz, grawitacja jest bardziej niebezpieczna od tego komara. Walka będzie zbyt łatwa. Jesteś naprawdę pewna siebie. Jestem o wiele silniejszy od moich synów. To nie będzie takie proste, mówi King Cold. Och, to, to, tak, to będzie takie proste. Ufasz swojemu poziomowi Super Saiyanina, ale bez tej przemiany żaden z was nie mógłby na, nas pokonać. Prawdziwy z ciebie ignorant, nie? Jesteś zdeklasowany tysiąckrotnie. Nie potrzebuję Super Saiyanina ani nawet rąk czy nóg. Mogę cię zmiażdżyć samym oddechem. Ale za chwilę zrozumiesz. Ja już rozumiem teraz. Ona jadła, kurwa, kebaba z sosem czosnkowym. Ja bym naprawdę się wycofał z turnieju, gdybym miał takiego przeciwnika. Nie. To już jest cios poniżej pasa. Zatem proponuję ci handicap, oficjalnie usankcjonowany przez organizatorów. Nie zgadzaj się, bra. Pamiętaj, że obiecałaś swoje życie światowi dziewiętnaście. Życzenie. Puh. Przepraszam najmocniej. Odrzućmy tylko twoją przemianę. Jeśli przemienisz się w Super Saiyanina podczas naszej walki, od razu przegrasz. Pff, to ma być handicap? Mój mały palec nieprzemieniony też by cię pokonał. Czyli postanowione i oficjalne. Zrozumieliście? Jeśli jej włosy staną się żółte, przegra. Bez problemu. Okej. Cooler, fu, King Cold się zacznie przemieniać. Chyba nie zrozumiałeś, demonie. Nie jestem zwykłą sajanką, ale kimś więcej. Czekaj! Nie dotknąłem ringu, walka się nie zaczęła. Mam dla ciebie niespodziankę. Huuuuuu! Tata też poznał sekret formy zwiększenia mocy. Okej. King Cold przemienił się w formę Coolera. Ach, wiedziałem, że on też coś skrywa. Teraz ma drobną szansę. Heh. O! Zaczyna jeszcze bardziej krzyczeć. What? On się jeszcze bardziej przemienił. Co tu się stanęło? Co to jest za połączenie wszystkich form naraz? Czy on ma więcej, więcej niż dwie ręce? Ma cztery ręce. Jeszcze od Ten Shinhana zgapił, no ja pierdolę. O, jest duży, jest duży i jest piękny. Nigdy nie sądziłem, że któryś członek tej rodziny skrywa taki poziom. Nasza walka z nimi odbyła się trzydzieści lat temu. Nie sądzę, żeby Cold był tak zdolny wtedy.
Przepraszam. Skoro Freezer nauczył się... Zastanawiacie się pewnie, dlaczego takie rzeczy wkładam do odcinka, skoro mógłbym je wyciąć. Nie mam absolutnie pojęcia. Skoro Freezer nauczył się przebywać w normalnej formie, on też musiał się starać poprawić. I mu się to udało bardzo, jest bliski poziomem doskonałemu Cellowi. Przeciwnie, to będzie dopiero trening. Przeciwnie, to będzie dopiero trening. Aha, no. I elegancko, i fajnie, i to mi się podoba, jest jakaś tutaj rzecz, która będzie ciekawa. To mi się podoba. Ciekawe, co zrobi Son Bra, ale dobrze, nie tracąc czasu, przechodzimy do kolejnego rozdziału Specjal. Świat trzynasty, głupi i głupszy. Co to w ogóle za... A, to chyba Raditz z Kakarotem, jak cały czas plądrują planety. Kilka tygodni później. A, to jest po tym, jak ta atomówka została pokonana. Gdzie są te dwa potwory? Sądziłem, że możecie wykryć ich siłę bojową. A ich siła była ogromna, ale od czasu walki nie możemy ich odnaleźć. Wychodzi na to, że umieją ją wyciszyć. W międzyczasie możemy umieścić tylko czterech ultra. Mam nadzieję, że to starczy. Dobra, tutaj jest jakiś czterech ultra, ci sobie siedzą. A, wreszcie, masz piguły? Ja będą ćpać. Ta, ale coraz trudniej jest kraść niepostrzeżenie. <laughs> Żarcie masz? Upolowałem to. Jak fajnie kolorkami tutaj jest zrobione. Zobaczcie. Tylko mega mi się nie podoba styl. Widzicie te twarze? To jest tra- tragation. Demony znowu atakują! Wyciągnijcie ich z miasta, atakujcie bez wahania. Kakarotto, gdzieżeś? A zaliż zaś zaprawdę powiadam wam, odpowiedział Kakarotto, wpierdalając kurczaka z rożna. Mniam przerwa na wyżerkę. Jesteś na pra... O, co tu się dzieje? Nagle czterech ultra ich otacza. Chcą, żebyśmy gadali, tak? Ognia! Napisany Times New Romanem. <laughs> Co to za font tutaj był? Jakie powolne strzały. Są tyl... U, ci ultra wcale nie są tacy słabi. Czterech na dwóch, jakby to skrócić, to wychodzi dwóch na jednego. A wiecie, czyja to jest banda? A napy tutaj nie ma. Ale jestem ja. Wow. Saibameny chyba ich atakują. Proszę. Kurwa! <laughs> Ci na dole zostali zaatakowani. Poradzą sobie. Zabierzmy się za tę dwójkę. O! I dwie małpy. Lampy Brójc działają świetnie. Houston, mamy dwa problemy. A, niemożliwe, nic nie przechodzi przez nasze tarcze. Ich ataki różnią się od blasterów, które znamy. Dane wskazują, że kilka procent energii przeszło przez tarczę Fein, a ci tutaj strzelają dziesięć razy mocniej. Efekt tych procentów jest o wiele gorszy. Kto ma tekst, kto ma czas na takie teksty podczas walki? Musimy się oddalić z daleka od miasta. Lecimy za nimi. Lekcja pierwsza, Kakarotto. Cywile to świetne tarcze. Yeah! <laughs> Wykrzykuje Kakarotto. Nie! O, ale miażdżą tutaj cywili. A te stwory to co? Saibameni są... Naprawdę Saibameni są jeszcze na takim poziomie, żeby z tymi ultrasami walczyć? To są ultrasi, czyli kibole jakiegoś klubu piłkarskiego. To są ultrasi ruchu Chorzów. Nie wiem, dlaczego powiedziałem ruch Chorzów. Pozdrawiam wszystkich z Chorzowa. Wykończę je sam. Pomóż wreszcie. A, reszcie. <laughs> Złapałem je wreszcie. Trudne słowa tutaj są. Non-stop jakieś litery. What the f...
Odkryć mógł. Ale Godzilla teraz, Godzi-, patrzcie, to jest chyba, to musi być nawiązanie do Godzilli. To jest nawiązanie na sto procent do Godzilli. Do King Konga, przepraszam, do King Konga, do King Konga, do King Konga, tak na szczycie wieżowca. King Kong spada. Ultra Wave'a. Auć, kurwa. <laughs> Co to jest za tekst w ogóle? Jak ktoś krzyczy kurwa, to znaczy, że go boli bardziej niż auć. Auć to uszczypnięcie takie, o tak. <laughs> Auć, kurwa. O, małpa pokonana? Wigner, użył pan Ultra Wavera w mieście? Oszalał pan? Zwierzak przyjął całe uderzenie, generale. Jest u wrót śmierci, tylko Ultra Waver jest w stanie go zranić. Zrozumiano. Ten złapał chyba budynek, ciska tym budynkiem w drugi budynek. Ziu, a masz! A! Krzyczy, kto jest chyba Kakarot? To? Jak, co ta małpa taka chuda teraz nagle? Wygląda, jakby była ludzkich rozmiarów. Jego siła spada. Cholera! Aha, dlatego chyba, że się już zmienił. Z powrotem, tak, zmienił się. Znaleźliśmy ich słaby punkt. Zniszczcie ich ogony. To dobrze, ale będziemy trochę bardziej bezpośredni. Kakarotto leży, jak ja po sobocie. W waszych snach! Nagle wykrzykuje półprzytomny Kakarotto, ale jednak nie. Robi wielki krzyk i niszczy te, o to oświetlenie, które ten pierścień na planecie. Pęka pla... O, uuu, zabija wszystko, wszystko niszczy się. Hehe, wszyscy zginiemy. Hono, braciak! Nagle mówi Kakarotto, łapie go w ostatniej chwili, ucieka z tej planety, czy co? Planeta wybucha. Niszczą się wszyscy. Niszczy się planeta. A co to się dzieje? Leży małpa, ludność wybita, misja ukończona. Klik. Zmienia się z powrotem w ludzką formę. Ochroniłeś mnie. Jak to wytrzymałeś? Wcale nie wytrzymałem. Hej, Kakarotto, odpowiedz mi! Kakarotto się poświęcił za Raditza? Brom. Kaka? Co? Przeklęci, nie wyjdziecie z tego żywi. I nagle głowę mu się... Vegeta i Nappa! Wow! Vegeta i Nappa! Vegeta, Nappa, przybyliście wcześniej. Jaja sobie ze mnie... Jaja sobie ze mnie robisz? Co wyście żeście zrobili? Wyście żeście zrobili? Debile! Wykrzykuje Vegeta, wkurzony jak sto pięćdziesiąt. Wyczyściliśmy planetę, koleś, gotowa do sprzedaży. Sprzedaży? Sprzedaży? Co według ciebie zostało tu do sprzedania? Zapomniałem ostrzec, że będę krzyczał. I to tyle! Kolejny rozdział to dalej kontynuacja turnieju i bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. Jejku, to były dwa fajne rozdziały. Specjal bardzo mi się podobał, zakończył, albo w zasadzie nie zakończył, tylko może zakontynuował tego y, historię z świata trzynastego. Jestem ciekaw, jak to dalej się potoczy, to już wszystko, ale y, najbardziej czekam na to, jak Son Bra pojawi się, poradzi sobie z King Coldem w jego szóstej przemianie. Nie wiem, nie wiem. Ale jeśli wam się podobało omówienie, rozdział, reakcja, cokolwiek, nie zapomnijcie o zostawieniu oceny. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, nie zapomnijcie również o zostawieniu suba. Idziemy po sześćdziesiąt dziewięć procent. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Dziana.